Moi drodzy, jeśli uważnie przeanalizujemy wiadomości z całego świata, czy nie słyszeliście, głosiłem o niebiańskiej matce Jerozolem, a oni byli zdumieni? W tym wieku, gdy prawda o niebiańskiej matce Jeruzalem jest głoszona szerzej, uszy ludzi tego świata otwierają się, ich zaciemnione dusze stają się oświecone i zyskują zdolność jasnego odróżniania dobra od zła, a także prawdy od fałszu. Oznacza to, że nadszedł czas, aby wszyscy powrócili w ramiona niebiańskiej Matki. Co zatem mówią Duch i Oblubienica w Objawieniu rozdział 22, werset 17? Mówią, przyjdź, ich dzieci podejmują teraz to zadanie. Czy nie wszyscy odgrywamy rolę szerzenia światła jako posłańcy światła? Od małych dzielnic, poprzez wioski, miasta, kraje, aż po kontynenty, a nawet na skalę globalną, dzielimy się światłem. Biblia wyraźnie pokazuje, że tak się stanie, dzieląc ludzi na tych, którzy wierzą, i tych, którzy nie wierzą. Mam nadzieję, że wszyscy staniecie się pięknymi dziećmi Boga, które wierzą w proroctwa, takimi, jakimi są i postępują zgodnie z nimi. Przyjrzyjmy się woli niebiańskiego Ojca, w księdze Ezechiela, rozdział 47. W księdze Ezesiela, rozdział 47, werset pierwszy napisano Potem zaprowadził mnie z powrotem do bramy przybytku. Oto spod progu przybytku wypływała woda w kierunku wschodnim, gdyż przybytek był zwrócony ku wschodowi, a woda spływała ku dołowi z podbocznej prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Tutaj przybytek odnosi się do świątyni, prawda? Dalej badajmy sceny proroctwa, które wypełnią się w przyszłości werset drugi. Potem wyprowadził mnie przez bramę północną i oprowadził mnie wokoło drogą zewnętrzną do bramy zewnętrznej zwróconej ku wschodowi, a oto woda wytryskała z południowej strony. A gdy ten mąż ze sznurem mierniczym w ręku wyszedł w kierunku wschodnim, wymierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kostek. I znowu odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kolan. I znowu odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do pasa. A gdy znowu odmierzył tysiąc łokci, był to już potok, którego nie mogłem przejść, gdyż wody wezbrały, a były tak głębokie, że trzeba by było w nich pływać potok, którego nie można było przejść. Wtedy rzekł do mnie: Czy widziałeś to, synu człowieczy? Potem, Kazał mi iść z powrotem brzegiem potoku, a gdy wracałem, widziałem na brzegu potoku bardzo dużo drzew z jednej i drugiej strony, i rzekł do mnie, te wody płyną w kierunku okręgu wschodniego i spływają w dół na step i wpadają do morza do wody zgniłej, która wtedy staje się. Co dzieje się z wodą zgniłą, zdrowa i gdzie tylko potok popłynie, każda istota żywa i wszystko, od czego się tam roi, będzie żyło. Jak nazywa się ten potok według księgi Zachariasza rozdział 14. Skąd popłyną żywe wody w owym dniu? Biblia odnosi się do wody wypływającej ze świątyni jako do wody życia. Jest napisane: "Wpadają do morza". Jak dobrze wiecie. W Objawieniu rozdział 17, werset 15. Morze symbolizuje ludzkie społeczeństwo, prawda? Ostatecznie, gdy chwała prawdy niebiańskiej matki Jeruzalem, popłynie do morza na cały świat. Co się stanie z tym martwym światem? Wszystko zostaje odnowione i zamienia się w świat, który ożywa.